Miałam pierwszy kryzys, to miałam 17 lat i niewiele pamiętam z tamtego okresu, ale pamiętam ogromne niezrozumienie. Ogromne niezrozumienie, co się ze mną dzieje. I pamiętam to wielkie niezrozumienie i ten lęk w moich rodzicach, moich przyjaciołach. Jakby wtedy był ktoś taki. Jakby wtedy podczas tego mojego załamania nerwowego, kto rozumie i może mnie przez to przeprowadzić. 3 lata temu, jak byłam w szpitalu, w sumie pierwszy raz po wielu latach chorowania, tam poznałam taką postać jak asystent zdrowienia. On nie był lekarzem, nie był psychologiem, terapeutą, tylko właśnie z uwagi na to, że przeszedł ten kryzys i doświadczył pewnych wydarzeń, ma wiedzę i wyciągnął wnioski. To doświadczenie jest takim w sumie też, nie wiem, narzędziem do pomocy innym osobom i tym może się podzielić. Odrywał nas od tego chorowania i pokazywał jakiś swój świat, a my mu ufaliśmy, bo wiedzieliśmy, że jest jednym z nas. Trafiłam też na inną osobę, która jest asystentem zdrowienia. To była pani Dagmara, która z kolei prowadziła zajęcia z ogrodoterapii. To jest ciekawe, że każdy z tych asystentów się różni i ma takie, nie wiem, <laughs> swoje moce jakby. Miałam takie myśli, że a może mogłabym też być takim asystentem zdrowienia? I jakoś chyba wtedy zaczęło mi się to też bardziej układać w głowie, że mam cechy, które mogą się przydać. Ja usłyszałam, że mam zasoby. Dostałam się na kurs asystenta zdrowienia, który odbywa się w Krakowie. Jeżdżę tam co 2 tygodnie na takie 3-dniowe zjazdy. Dostaję bardzo dużą dawkę wiedzy psychologicznej tak naprawdę. Wiedzy również związanej z etyką, wiedzy na temat komunikacji. Też dowiedziałam się, że asystenta zdrowienia obowiązuje tajemnica lekarska. Ja mam chorobę afektywną dwubiegunową i ten pomysł o zostaniu asystentką zdrowienia jakoś dał mi jakieś takie ukojenie, jakieś takie szanse na zamienienie tych trudnych chwil w coś dobrego dla kogoś, ale też dla mnie. Bo mam takie zdjęcie, w przedszkolu było przedstawienie, dostałam rolę narratora i wymyśliłam sobie cały strój. Od dołu tam jakieś trzewiki błyszczące, czarne, białe rajstopki, różowa spódniczka, biała bluzka, Z kołnierzykiem i uwaga, taka kokarda różowa. Myślę, że to a nuż mogły być jakieś zaczątki zainteresowania po prostu ciuchami i ubieraniem się, jak działa ubranie na ludzi, na mnie, jakie reakcje wywołuje, jakie emocje, co ubranie robi mi. To jest super. To jest to, co mnie dzisiaj interesuje w modzie. Po liceum zaczęłam chodzić na warsztaty związane z modą i to było tak, że to było i projektowanie, i stylizacja, konstrukcja i szycie. I trafiłam na studia projektowania ubioru. To też był taki wielki plac zabaw, niesamowity wybuch kreatywności. Ciuchy dają duże pole też do tej zabawy. Poruszenia tej duszy, która się zacisnęła. Sama wiem, jak to jest trudno, kiedy właśnie tak się człowiek zakleszczy, zaciśnie w tym i w tym cierpieniu i to może być jakaś taki wytrych. Tak chciałabym wprowadzić za pomocą tej mody trochę radości, nie wiem, trochę oderwania właśnie tak dla pacjentów, że ubrania, moda to jest coś, w czym czuję się dobrze i lubię o tym gadać i też ruszyć ten temat w ludziach. Może to będzie jakaś moja moc. Mam na imię Zosia i lubię być sobą. Lubię gadać o ubraniach, o emocjach. I lubię ludzi. Lubię z nimi spędzać czas. A najbardziej to lubię podróżować.